Od zewnątrz, od strony murów obronnych, znajduje się jednolity, stromy stok. Wewnątrz twierdzy znajduje się kilkadziesiąt specjalnie wyprofilowanych yy, pochylni, którędy wtaczano zarówno działa tam wysoko na koronę wałów, jak również później transportowano amunicję. W wielu wypadkach te ciągi komunikacyjne wytycza obecnie zachowany drzewostan kilkudziesięcioletni. Spotyka się wiele historii. Dotyczy to nie tylko tej twierdzy, ale również i naszych mazurskich dróg charakterystycznych, zadrzewionych. Spotyka się historię, że było to maskowanie przeciwlotnicze. Jednak raczej nierealne. Biorąc pod uwagę, że te ciągi komunikacyjne powstały już w okresie wczesnego średniowiecza, za czasów rycerzy z, z czarnym krzyżem na lewym ramieniu i w białych płaszczach. Drugi raz, gdybyśmy realnie się przenieśli te kilkaset metrów czy kilometr do góry, to gdzieś tam te szutrowe, piaskowe drogi między łanami zbóż raczej gdzieś tam się maskują, prawda? Rząd drzew raczej demaskuje. Od razu pilot wie, że tam na pewno przebiega droga albo jakiś szlak. No to dlaczego? Otóż okazuje się, że warunki w osiemnastym, dziewiętnastym wieku były troszeczkę inne niż obecnie. Przede wszystkim dużo sroższe były zimy. Z jednej strony właśnie zimą ten drzewostan wzdłuż ciągów komunikacyjnych wytyczał szlak, żeby te konie z tym wozem gdzieś nie pobłądziły. Z drugiej strony, gdyby w tej chwili grzało nam słońce, byłoby ponad trzydzieści stopni w cieniu, w cieniu. Całkiem inaczej człowiek zachowuje się w części zacienionej między drzewami, a inaczej w otwartej przestrzeni. A ci żołnierze w czasie walk musieli przede wszystkim biegać i funkcjonować.